Witamy Państwa tuż przed świętami Stalex Liga po godzinach. Dzisiaj w dosyć nietypowej scenerii, ale to związane z dosyć przykrą sytuacją, jaka miała miejsce przed spotkaniem W S D z Ekopolem, ale o tym za chwilę przedstawię naszych gości. Zawodnicy W S D Twojej Szkoły Grudziądz, Tomek Piskorski, Sylwester Cyjankowski, witam. Tomasz Keller, szef hali widowiskowo-sportowej w Świeciu, Maciej Grodzki.
Dzień dobry.
Panowie, przede wszystkim co z Fabianem Chodyną, bo o nim mówimy. On tutaj nabawił się kontuzji tuż przed tym spotkaniem. No właśnie, co z nim jest?
A więc Fabian doznał kontuzji, jakiegoś naciągnięcia mięśnia bądź jakiegoś po prostu bólu, bólu w plecach. Nie mógł się delikatnie mówiąc <laughs> wyprostować. Długo zastanawialiśmy się nad tym, aby nawet wezwać po prostu pogotowie, ale no jednak stwierdził, że, że jakoś sobie poradzi. Nie był w stanie zagrać, no i stąd musieliśmy zagrać dzisiaj w sześciu, tylko z jednym zawodnikiem do zmiany.
No to trochę się tam nabiegaliście w pewnych momentach. Nie było tutaj tak lekko, łatwo i przyjemnie.
Tak, dokładnie, nie było lekko. Dzisiejszy mecz dla nas był bardzo ważny, bo chcieliśmy się odbudować po wczorajszej, no bądź, no było nie było, pechowej porażce. Do przerwy wygrywaliśmy z drużyną z Grudziądza. W drugiej części spotkania no niestety ulegliśmy i mecz przegraliśmy jedną bramką. Dzisiaj bardzo nam zależało, aby, aby podnieść nasze morale, bo nie ma co ukrywać, morale troszkę w drużynie e, upadło, a, a no też borykamy się z dużymi problemami kadrowymi.
No właśnie, Sylwester, chyba w problemach... Sebastian, przepraszam. E, Właśnie w tym chyba polega problem W S D Twojej Szkoły w tym sezonie, że e, odeszło wam kilku naprawdę dobrych zawodników.
Rzeczywiście przed sezonem, tuż przed pierwszym meczem dowiedzieliśmy się, że trójka chłopaków z Warlubia nie będzie mogła grać. Dostali zakaz klubu i nie mogą z nami występować. Michał Majka też był w zasadzie tylko na dwóch meczach. Tak, dopisaliśmy sobie chłopaka młodego z, ze Stali Grudziądz, który też w zasadzie tylko nam pomógł w dwóch meczach. W zasadzie nawet nie pomógł, bo te dwa mecze przegraliśmy. Także no, teraz gramy swoim starym składem. Znamy się od zawsze. O, w zasadzie to jest, gra, graliśmy zawsze i postawiliśmy na, na doświadczenie. No i to, co nam zostało, tak jak dzisiaj było widać na boisku, gramy w szóstkę. No i nawet widać, że są tego efekty, bo wygrywamy.
Właśnie, Maciej, W S D Twoja Szkoła Grudziądz najsłabszą drużyną z Grudziądza jak na razie. Zawsze to była najlepsza drużyna z Grudziądza. No, taka no, niespodzianka niestety in minus.
To jest dopiero początek naszej ligi.
Teraz można powiedzieć, dopiero zaczęło się, zaczęło się prawdziwe granie. Chłopacy mają charakter, potrafi, potrafią grać naprawdę, pokazali to już nieraz na naszym parkiecie, także na pewno ta sytuacja się odmieni.
Tak, tak.
W zasadzie wydaje mi się, że zawsze zaczynaliśmy nieźle. Tutaj i zawsze były o nas pochlebne recenzje naszych meczy i wszyscy byli zadowoleni, a my kończyliśmy i tak słabo. Także może w tym roku będzie na odwrót. Zaczęliśmy słabo, ale jeszcze wszystko przed nami i być może jeszcze może zagramy w gali finałowej. Także jeszcze wszystko przed nami. Dziękuję.
No właśnie, zawsze...
Jak prawdziwi faceci.
Tak, tak. Zawsze czegoś tam brakowało w końcówce, tych kilku bramek, tych kilku punktów, porażki w ćwierćfinałach i było po W S D Twojej Szkole Grudziądz, gdzie zawsze to wy byliście jednak stawiani w roli tego faworyta przed sezonem.
Znaczy dokładnie, no, tak jak tutaj Sebastian powiedział, dobrze rozpoczynaliśmy, nie, nie, za, nie za efektownie kończyliśmy. Być może to był jakiś problem z psychiką, po prostu nie radziliśmy sobie być może w tych najważniejszych meczach, natomiast w meczach ligowych bądź tych tutaj grupowych było to bez takiej presji, no i udawało się, udawało się, a w końcowym efekcie jednak zawsze byliśmy poza podium. Chcielibyśmy znaleźć się na tym podium. Na razie delikatnie mówiąc, no nie wyglądamy najlepiej, może nie gramy super futbolu, ale będziemy, będziemy starali się tutaj jeszcze pokazać lwi pazur i, i, i się na pewno do końca nie poddamy, nawet w przejściu.
Za chwilę jeszcze wrócimy do spotkania dzisiejszego, dzisiejszego hitu F X Brokers kontra Rafmix Świecie. Rafmix Stalwit Świecie, tak dokładna nazwa przed tym sezonem, ale dajmy także dojść do głosu szefowi. Tomek, już wiemy, że kilka nowości zostało wprowadzonych. Było o tym oczywiście informacja na stronie, ale przypomnij jeszcze raz kibicom.
No tak, faktycznie przed samymi świętami przygotowaliśmy kilka niespodzianek dla kibiców. No i tutaj jedna już ruszyła w ten weekend, mowa o typerze ligi. Podczas pierwszego wieczoru zalogowało się już trzydziestu pięciu bodajże użytkowników, także widzimy, że zabawa jest dosyć popularna i tutaj można wygrywać naprawdę dobre, atrakcyjne nagrody. Trzech najlepszych typerów zostanie przez nas nagrodzonych. Druga sprawa to Puchar Pocieszenia. Stwierdziliśmy również na podstawie maili, które do nas przychodziły, że faktycznie ta trzecia liga troszeczkę może nie mieć motywacji, bo faktycznie nie gra o nic, dlatego wprowadziliśmy tutaj właśnie grę o Puchar Pocieszenia. Drużyny, które wygrają swoje grupy, grupę A i grupę B, zagrają w meczu przed półfinałem dla podniesienia rangi tego spotkania, a zwycięzca otrzyma Puchar Pocieszenia i zostanie rozstawiony w kolejnej edycji. Także tutaj widzimy, że rozstawienie czasami bywa bardzo ważne, co pokazało na przykładzie Syli, która trafiła do silnej grupy. No i trzecia niespodzianka, też myślę bardzo fajna. Będziemy od tej pory, tutaj twoja rola również duża. Wszystkie bramki, które rejestrujemy wideo podczas meczów pierwszej ligi, z tych bramek będziemy wybierać pięć bramek i z tych pięciu bramkę weekendu, a zadecydują nasi, nasi kibice, którzy będą głosowali es em esami na bramki weekendu, z których z kolei wybierzemy bramkę sezonu. Także myślę, że również bardzo ciekawa i fajna zabawa.
Warto wspomnieć oczywiście, że dla autora bramki sezonu przygotowana będzie nagroda.
Oczywiście, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, tych nagród w tym sezonie mamy, mamy rekordową ilość, rekordowy budżet, także również, również w tym plebiscycie na pewno będzie atrakcyjna nagroda dla strzelca najładniejszej bramki, także warto głosować.
Maciej, wróćmy do tego, co działo się przed tym spotkaniem W S D z Ekopolem. Kapitalny mecz, chyba najlepszy, jaki widziałem w tym sezonie na Stalex Lidze.
No dokładnie, bardzo dobre zawody w wykonaniu F X Brokers i Rafmix Stalwit. No, większość tutaj osób, które właśnie typowały na naszej stronie, no, stawiało na zwycięstwo obecnego mistrza. Długo na taki wynik właśnie się zapowiadało, drużyna z świecie prowadziła cztery dwa, jednak później no, na sam koniec pięć do czterech, kapitalne zawody w bramce, Adam Kowalewski, no, w takich sytuacjach co on bronił, aż przypomniał mi się nawet finał z, mistrzostw, z Ligi Mistrzów pomiędzy Milanem a, a Liverpoolem, tak.
Jurek Dudek.
No, takie sytuacje, że
No tutaj była taka sytuacja, że dwa razy taka la Jurek Dudek obronił w sytuacji sam na sam Adam Kowalewski.
naprawdę też tutaj myślę, że warto wspomnieć o dwóch fantastycznych bramkach Michała Konwińskiego. No, rzuty wolne, bramkarz tutaj ustawił mur, jednak no, zmieścił tą piłkę idealnie.
No tak mały błąd Świetlika w ustawieniu tego muru był jednak. No nie powinien dopuścić przede wszystkim, żeby zostawić tam jakąś wolną lukę. F X Brokers zaskoczyło mnie dwa razy tego weekendu. Wydawało mi się, że bez Marcina Zużydły, który jest przecież zawodnikiem kapitalnym M V P sezonu dwa lata temu, ta drużyna nie będzie miała tej swojej siły, tej swojej głównej siły, a jednak pokazuje Jankowski, Konwiński, że można pokonać i Rodę Eurogolem D D Bydgoszcz, i Rafmix i wyrastają w tym momencie na głównego faworyta.
Mi drużyna z Bydgoszczy troszeczkę przypomina właśnie naszych gości, drużynę twojej szkoły. Jest to zespół, który nie ma jakby takiej jednej osoby, która jest w cudzysłowie z gwiazdą. Zespół uzupełniający się. Jeżeli jeden zawodnik ma w danym dniu gorszy występ, no jest kolejna osoba, która, która potrafi wznieść się na wyżyny swoich możliwości, jakby wziąć barki, wziąć swoje jakby takie siły na, na swoje barki i być odpowiedzialnym za, za te kolejne trzy punkty.
Panowie, wiemy, że już e, śpieszy się wam z Fabianem do szpitala. Miejmy nadzieję, że tam e, nic poważnego Fabianowi się nie stało, że będzie mógł e, spędzić spokojne, spokojnie święta, a więc no co, może kilka słów przed świętami do kibiców Stalex Ligi, zawodnicy W S D Twojej Szkoły Grudziądz.
Przede wszystkim chcielibyśmy sobie, a zarazem kibicom życzyć zdrowia, żeby, żeby tutaj grające osoby i oczywiście nie tylko, tak jak na przykładzie Fabiana Chodyny, nie borykały się z takimi problemami, a wszystkim zdrowia, szczęścia, spokoju, no i przede wszystkim radosnych, radosnych świąt.
Ja jeszcze chciałbym życzyć, fajnie, że mam taką okazję, wszystkiego najlepszego mojej rodzinie. Tydzień temu, no, dwa tygodnie temu urodził mi się synek, także jestem teraz szczęśliwym tatą i chciałbym, żeby wszystko było.
Dlaczego Kołyski nie było?
No, także żeby wszystko było fajnie i żebyśmy te święta były dla całej rodziny super.
Kołyska, miejmy nadzieję, no, miejmy nadzieję, będzie w finale.
Będzie w finale Kołyska, dobrze, czekamy. Tomek.
No nie pozostaje mi nic innego, jak przyłączyć się tutaj do życzeń kolegów. Ja również życzę Państwu, wszystkim kibicom, uczestnikom i ludziom związanym z Stalex Ligą zdrowych, wesołych świąt. A w nowym roku, jeżeli już nie zdążymy nagrać kolejnego programu, to pięknych bramek i mnóstwo wrażeń aż do samej gali finałowej.
No to ja jeszcze może tutaj, co nikt z nas nie powiedział, bogatego gwiazdora.
Również przyłączamy się do tych życzeń. No i życzymy przede wszystkim zdrowia. Fabian, Marcin, trzymajcie się, wracajcie do zdrowia, no bo halówka na was czeka. Trzeba kolejne mecze już tutaj grać. Wczoraj już informacja, no chyba możemy powiedzieć dobra, że będzie zdolny do gry Marcin Zużydło pod koniec stycznia, a więc no, będzie mógł wspomóc F X Broker. Zdrowych, wesołych świąt. Do usłyszenia jeszcze za tydzień, tuż przed Sylwestrem. Kolejne transmisje. No i kolejny program Stalex Liga po godzinach. Do zobaczenia, do usłyszenia.